Codziennie niskie ceny.
Ta chwila triumfu nareszcie nadeszła. A to wszystko dzięki tobie, mój ty geniuszu, mój ty Einstein.
Dziękuję, królu.
Uwierz, czasami mam ochotę cię objąć, przytulić, obściskać, zdjąć ubranie.
Słucham?
Nic, nic. Ruszaj, generale.
Dobrze, królu.
Jakiś całus na pożegnanie?
Słucham?
Nic, nic. Ruszaj, generale.
Żołnierze, nie będę owijał w bawełnę, sytuacja jest gówniana. 3/4 naszego wojska i wyposażenia sprzedał Fabio za czasów swych rządów. Pozostałe 3/4 z tej 1/4 spadło razem z nim z klifu podczas próby ofensywy. I oto jesteśmy my, 1/4 z 1/4, czyli jeśli dobrze liczę, to 1/16 całego wojska Khorinis za czasów swojej świetności. Ale dość ułamków. Nie pomogą nam one pokonać przewagi liczebnej wojsk Minar, ale jest jedna rzecz, która może to zrobić. Jest jedna rzecz, która daje nam siłę i motywację. Jest jedna rzecz, którą wszyscy kochamy i której będziemy bronić do ostatniej kropli krwi. Istnieje rzecz, która jest źródłem naszego męstwa. Dzięki niej umrzemy z honorem lub zwyciężymy, okrywając się nieśmiertelną sławą i chwałą. I wszyscy wiemy, co to za rzecz.
Biedronka! Biedronka!
Dzisiaj spłacimy swój dług wdzięczności dla niej i pokażemy Minar potęgę tanich i smacznych produktów. Jakie jest nasze motto?
Codziennie niskie ceny!
Nie słyszę.
Codziennie niskie ceny!
Głośniej!
Codziennie niskie ceny!
Szykuj się, kokosie, bo oto my, wojownicy Biedronki, idziemy po ciebie.
Zostaw mnie, zboczeńcu.
Jak się do ojca odzywasz, gówniarzu jeden?
Tata?
Nie, ale ktoś równie ważny.
Mistrz Kurwiszon!
Jakżeś mnie nazwał?
No, nigdy mi się nie przedstawiłeś. To wymyśliłem ci ksywkę.
Jak ci szmatą po dupsku przyjadę, to odechce ci się w takie głupoty bawić. Ksyw mu się zachciało zasrańcowi małemu.
Ej, nie denerwuj się tak. Powiedz lepiej, co tu robisz, mistrzu.
Jak to co do cholery, ratuję ci tą niewdzięczną dupę. Gdyby nie ja, leżałbyś połamany, aż jakiś kretoszczur wychędożyłby cię na śmierć. No tak, to tylko kilka siniaków masz.
Więc mnie ocaliłeś. Dzięki!
Więcej tego błędu nie popełnię.
A co z owcą?
Z jaką owcą?
Nieważne.
Tak, twoje zoofilskie skłonności mnie nie interesują. Lepiej przygotuj się, bo wyruszamy.
Masz rację, trzeba poprowadzić traktorów na Khorinis.
Jakich traktorów? Jakie Khorinis? Nieprzytomny byłeś od paru godzin. Bitwa już się dawno zaczęła.
Cholera, bez pomocy traktorów ich rozwalą!
Daj mi dokończyć, chędożona jego mać! O traktorów się nie martw, bo niedawno się tam teleportowali.
Teleportowali? Ale jak?
Dzięki pomocy pewnego miłego pana. Jak skończyłeś z głupimi pytaniami, to my też się teleportujemy.
Ale skoro nie do Khorinis, to gdzie?
Tobie naprawdę trzeba wszystko tłumaczyć. Wyruszamy w Tatry, do siedziby Bractwa Melonów.
Do melonów? Ale po co?
Miss Inteligencji to ty raczej nie zostaniesz, bo to by te bractwo rozdupczyć, otco!
Sami? Zresztą nasz wróg jest w Khorinis.
Źle się do tego zabrałem. Wytłumaczę ci to jak człowiek rozumny, myślącemu tylko o jednym szympansowi z łupieżem. Wyobraź sobie, że Khorinis to kobieta, Minar gwałciciel, a Meloni to obserwujący ich biseksualny zboczeniec. Otóż gdy Khorinis ostatkiem sił broni się przed wydupczeniem przez Minar, Meloni obserwują całe zajście w krzakach z fajfusem na wierzchu. Nawet jeśli Khorinis jakimś cudem obroni się przed gwałcicielem, z krzaków wyskoczy czekający na wynik zboczeniec i wychędoży pozbawioną siły niewiastę. Jeśli zaś wygra Minar, zboczeniec wychędoży zmęczonego walką gwałciciela. Tak czy siak zboczeniec w krzakach wygrywa.
Rozumiem.
Naszym priorytetem jest więc nie pomoc atakowanej kobiecie, tylko kastracja zboczeńca kryjącego się w krzakach. Gdy już będzie zneutralizowany, wtedy będziemy mogli pomóc kobiecie w walce z gwałcicielem. Kapujesz już wszystko?
Tak, masz talent do zboczonych historyjek, nie ma co.
Mentor Mysiów nauczył mnie wielu rzeczy, gdy byłem w bractwie, ale w tej dziedzinie nigdy mu nie dorównam.
Zdajesz sobie sprawę, że nawet jeśli we dwóch zniszczymy Bractwo Melonów, to Khorinis i tak może zostać podbite przez Minar?
Wiem, ale taka jest wojna. Miejmy nadzieję, że posiłki od traktorów wystarczą.
Zatem w drogę, mistrzu kurwi...
Jestem Roman do cholery!
Ten zna wspólnej?
Zamilcz, niewiasto!
I jak tam, mój geniuszu? Już wygraliśmy?
Nie, panie. Właściwie to obrońcy pokonali nasze szkielety.
Pokonali? Jak to pokonali? Ile pokonali?
Wszystkie, panie.
Wszystkie? Wszystkie? 60 000 szkieletów?
Tak, panie.
Przecież to niemożliwe! Ilu jest tych obrońców?
500, 501 licząc tego upośledzonego.
Jestem delfinkiem! Whee!
500. Przecież to wypada. 120 szkieletów na obrońcę. Zostało mi tylko 40 tysięcy regularnego woja. Ale skoro oni już wybili 3/5 całej armii.
Nie wycofuj się, panie. Obrońcy są zmęczeni, ledwo stoją na nogach. Drugiego szturmu nie przeżyją.
Niech tak będzie, generale. Osobiście poprowadzisz ostatni szturm. Mam nadzieję, że tym razem twój geniusz cię nie zawiedzie.
Obiecuję królu.